Mamy historię moją i moją besty. To jest moja best friend, tutaj, tu. Tylko że jej nie ma koło mnie, bo musiała wyjechać na parę dni. Dlatego z nią się nie ma. Ja wiem odcineczki tylko ze mną lub z moim bratem. A się zaczęła taka krótki szorcik. A tutaj dzisiaj będzie historia o dwóch bestii. Jedna jest starsza, druga młodsza. Nie, ona się tu wprowadziła, dopiero tak żyje życie. I po prostu ja mam większy pokój ze względu dlatego, że ja mam więcej tego wszystkiego. Mam mniej, nie? Bo po prostu jestem starsza, więc ja zawsze mam wszystko więcej, nie? I jedna taka sprawa jest taka, że po prostu mamy, mamy pieska. Tak, mamy pieska. Tak, mamy pieska. Nie? I postanowiłyśmy zrobić jakąś imprezę. Tylko że po prostu nie chcemy rozgłaśniać tego, że mieszkamy razem, więc nie wiem, czy ją zrobimy, czy nie. Nie, więc dalej żyjemy tak, jak żyjemy. Po prostu już mamy wieczór, więc zaczynamy się szykować do spania, tak? Zaczynam ja robić to wszystko, my robić to wszystko, ogarniać, nie? Ja po prostu się przebieram w moją standardową tutaj piżameczkę. Muszę szlafrok zanieść do kuchni, do łazienki, więc poczekajcie chwilę. Cyk! Tak, cyk, cyk, tak się robię. Zakładę tutaj. Mm, mm. Bestii się przybiera po prostu w piżamę, bo na przykład mam taki dzień, że nie chce nam się po prostu, że się kąpać, nie? A bestii moja chodzi jeszcze do szkoły, nie? Od września idzie do ostatniej klasy, ale nie podstawówki, nie? Już dalszej szkoły, nie? Ja tu mam mi się po moich rodzicach, przepraszam, po prostu zmęczona. Proszę, że odcinka nie było, po prostu miałam chor- schorowane gardło, nie? Gardło ja wyleczyłam, nie? Więc lecimy spać, nie? Od rana zaczynam ja wstawać i ja chodzę w piżamie, bo w piżamie się łatwiej mi chodzi. Ogarniam dom.
Myję tutaj blat, wszystko, tak wszystko umywam. Tak, ja wszystko robię. Bieram bo wstaję o szóstej, ja jestem ranny ptaszek. Dopiero ją budzę o siódmej, kiedy zrobię śniadanie. To zawsze w domu jadam śniadanie, więc u siebie w mieszkaniu też jemy tak o siódmej śniadanie. Teraz myję do rana podłogi, póki ona śpi, bo przecież nie ona chodzi po mokrej podłodze. Cyk, tutaj zaczynamy umyć. Mamy taką gąbeczką specjalną dla mojej skóry, bo po prostu ja mam bardzo delikatną skórę. Dobra. Bierzemy, a nie, może, nie, nie, dobra, czekajcie, mam tutaj na wyciuszek, który sobie zamówiłam wczoraj. Czekajcie, poczekajcie, tutaj umycie rączek, buźki, cyk, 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 wypłukania, cyk, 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 załatwienie swoich potrzeb. Poczekajcie, rączek, buźki po zrobionej rannej toalecie. Pyk. Opaseczkę zostawimy sobie na później. I bierzemy grzemiennik i czeszemy włoski pięknie. I tutaj macie taką poranną rutynę moją. To co? Tak, i tutaj myjemy także ząbeczki. Pyk, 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 pyk. Szybki Czekajcie, szybki prysznic. Szybki prysznic, myję, myję, myję. Tu. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, przepraszam za moich sąsiadów. Okej, dobra. Dobra, jestem gotowa, czekam aż ona wstanie. No, <clears throat> ale cudowny dzień. Zaczniemy od ubrania się w mundurek. M. Nie, nie, nie ubrałam mundurku, tylko ubrałam moją stylówkę. Mundurek mam takie ładne kwiatuszki mam. Yy, telefon w środku. Praca na dzisiaj. Dwie prace. Dobra, mam nadzieję, że bez tu szykować śniadanie. Ona jak leci do szkoły, to muszę jej zawsze ja szykować śniadanie. A po prostu nie zrobi. Po prostu zapomni, a ja sobie przy okazji też zrobię kanapki. Tylko że ja robię sobie na przykład zdrowe kanapki. Tylko że ja nie mogę takich Właśnie był mój lekarz, do którego chodzę codziennie. To te? Kurczę. O, dobra, wyszła pakietka. Nie chciała mi wyjść pakietka, więc... O, dobra, mam. Pyk. Chcę trochę bardziej przystopować. Ten takie bestii zrobiłaś? Poczekaj, masz tu kanapkę. Dzięki, a pić masz? Co? No, bo nie. Ja mam, nie mam pieniędzy. Masz. Lecę. Lecę, buziaczki, buziaczki. I tak od rana ja ze mną w pośpiechu. Pracuję, pieska wcześniej wyprowadzam, tylko tego wam nie będę pokazywała. Zbyt długo trwa, poczekajcie, muszę tutaj poukładać sobie tak jakby w tym moim tym. Pa, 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 pa. Hop, mam. I sobie to było, kiedy mój piesek był mały. Ogólnie tak, to właśnie jest tak. I tak przez cały dzień do nocy. W trakcie tak jeszcze jedzonko robię. Bestia zawsze gdzieś wychodzi. Ja muszę się zawsze czekać, aż ona przyjdzie. Przybieram się w taki luźny strój, bo znowu nagrywania, montowania odcinków. Lecę. Się w piżamę, wrzucam ciuchy do pralki i idę spać. Ale a bestia jak przyjdzie, to coś tam zrobi sobie do jedzenia, więc cyk, ups, przepraszam. Dobra. Juuu, jemy, jemy, jemy. Jemy, jemy, jemy. Dobra, lecimy spać. Nie chcę mi się przybrać w piżamę, więc to wskoczę. I tak od rana do nocy mam. Nic się ciekawego nie dzieje, więc pa pa!